Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Omawiamy weekend, chyba dawno nie omawialiśmy, bo nic wielkiego się ostatnio nie działo, natomiast w ten weekend jak najbardziej tak. Tylko wspomnę, że walczą panie Chantel Cameron z Katie Taylor i jest to z pewnością dla niektórych duże wydarzenie. Ja skupię się na dwóch pozostałych. Jedna interesująca nas ze względu na to, że koszula zawsze bliższa sercu, czyli gala Polska w Pionkach, gdzie Mariusz Grabowski organizuje pojedynek Soczyńskiego z Argentyńczykiem Gudino, nie tylko, a druga ta na zakończenie współpracy PBC z telewizją Showtime. Bardzo dobra, bardzo okazała gala. Może nie z takimi nazwiskami, które sprzedają nie wiadomo ile biletów, bo z tego co widziałem na te bilety chyba jest promocja, ale na pewno bardzo ciekawa dla fanów boksów karta do oglądania z interesującą z różnych względów walką wieczoru. Więc zacznijmy od tej, która jest bliżej, czyli Pionki, Soczyński, Gudino. Soczyński to jest jeden z najodważniej prowadzonych Polaków. Łączy karierę w Polsce i w Wielkiej Brytanii. Ta w Wielkiej Brytanii jest dynamiczna. Ostatnio walczył z Dufusem. Dufus, który dla zawodnika, który wtedy miał 6-0, był na pewno bardzo niebezpiecznym rywalem, bo zawodnik, który potrafi nokautować, dynamiczny, jeszcze aż nie tak rozbity i Soczyński jak najbardziej zdał ten egzamin, ale on miał już kilka w swojej krótkiej karierze zawodowej, bo przecież pamiętamy walkę z Valentinem w Polsce, który był dla Polaków niezwykle groźny i w Polsce raczej wygrywał niż przegrywał, co nie jest regułą, jeśli chodzi o rywali naszych pięściarzy. Dlatego tutaj Michał jest prowadzony ekspresowo i o ile Gudino myślę, że stylowo sobie z Michałem Soczyńskim nie poradzi, jest to raczej taki biegacz, który używa przestrzeni ringowej, unika wymian, doskakuje, korzystając ze swojej szybkości i sprytu. O tyle na przykład z Gudino mierzyli się zawodnicy pokroju Thompsona, Peralty, Okoliego. Znane są to dla nas wszystkich nazwiska i mierzył się z nimi każdy z nich na etapie na przykład rekordu 12-0, czyli był połowę dalej niemal połowę dalej w tej karierze zawodowej niż Michał Soczyński. Tutaj mamy chłopaka 7-0 z Polski.
Raczej ci nasi pięściarze są prowadzeni zdecydowanie wolniej ze względu na ograniczenia budżetowe, ale też i może przede wszystkim ze względu na ograniczenia umiejętności wolniej niż Brytyjczycy. Natomiast tutaj Michał Soczyński idzie jak burza i jest na pewno wyróżniającym się pięściarzem, jeśli chodzi o prospektów na naszym rynku. Nie wiem, czy w tej chwili nie jest to największy prospekt na naszym rynku i tutaj trzeba będzie naprawdę mieć i pomysł, i budżet, żeby go doprowadzić do jakiejś ciekawej walki. Mariusz Krawczyński już ma taki pomysł, powiedział, że porozmawia ze mną o tym po gali, na co Was mogę serdecznie zaprosić. Natomiast tutaj będą też paski w grze, tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski, co ma mniejsze znaczenie, bo oprócz prestiżu nie daje wiele, natomiast na pewno daje ten IBO Intercontinental, chyba ten tytuł już go gdzieś tam może popchnąć wyżej w tych rankingach. No i przede wszystkim urośnie Michał, jeśli wygra tą walkę efektownie i zdecydowanie w portalu statystycznym BoxRec. Tak jak powiedziałem, dla mnie jest zdecydowanym faworytem, ale mimo to, że jest zdecydowanym faworytem, jest to naturalny matchmaking dla pięściarza na tym poziomie zaawansowania, więc na pewno w sobotę warto włączyć TVP Sport, tam będziemy z Sylwią Dekiert zapoznawać Was z tym, co się wydarzy i później prawdopodobnie Piotrek Jagiełło i pan Janusz Pindera dla Was to skomentują. Kolejny pojedynek, który widziałem, został usunięty z portalu statystycznego BoxRec, Nowicki McIntosh, ale Mariusz Grabowski mnie zapewnia, że McIntosh ma polską licencję badania i ten pojedynek się odbędzie. To jest pojedynek właśnie Brytyjczyka z Tomkiem Nowickim. Tomek Nowicki, efektowne zwycięstwa z Reynoso, między innymi później ta wpadka, gdzie musiała walka zostać oznaczona jako no contest, natomiast w niej też Nowicki trafił i tym pierwszym ciosem, i nie mówię tym nieprzepisowym, należy to zaznaczyć, że trafił bardzo mocno. No i ostatnia wygrana też przez nokaut w bardzo efektowny sposób, a wiemy, po jakich problemach był Tomek Nowicki. Przed tym pojedynkiem wychodził z depresji. On zawsze przed walką mówi, że wszystko już jest ok, wszystko w jak najlepszym porządku, natomiast w takich kryzysowych momentach, sytuacjach stresowych właśnie przed wyjściem na ring Te demony do niego często wracają i jest walka nie tylko z rywalem, ale też z wyjściem do tego rywala. I to jest na pewno największy problem w tej chwili Tomka Nowickiego. Natomiast McIntosh, jeśli jest w dobrej dyspozycji, to może być też ciekawe dla niego wyzwanie, bo mamy tu faceta 14-2 z rynku brytyjskiego, to też się nieczęsto zdarza, a Nowicki ma 3 porażki przed tą ostatnią wygraną właśnie z Brytyjczykiem Greenem, chyba był później Stasiu Gibadło i później Makarczuk. To są dobrzy zawodnicy, którzy mogliby z Tomkiem i z jego doświadczeniem wygrać nawet bez tej depresji. Wygrali w trakcie depresji, więc tak naprawdę nie wiemy do końca, gdzie jest sufit Tomka Nowickiego, natomiast McIntosh będzie takim sprawdzianem, czy jeśli chodzi o boksowanie, to wszystko wróciło na właściwe tory. Jest tam jeszcze, z tego co pamiętam, właśnie Stasiu Gibadło, który miał walczyć w Niemczech tego samego dnia. Walka w Niemczech nie doszła do skutku, więc Mariusz Grabowski wciągnął go na tą kartę walk do Pionek i tam dał mu rywala, gdzie przygotowania Gibadły na pewno nie pójdą na marne, bo pamiętam Radzika Ukraińca z Kuździeniem, tam była taka walka, Kuździeń wygrał tą walkę minimalnie, Ukrainiec jest agresywny, umie boksować i dla Stasia Gibadło, który nie ma pojedynczego uderzenia i który nie potrafi zatrzymać rywala takim ciosem, będzie to na pewno ciężka przyprawa. To takie trzy walki, na które warto zwrócić uwagę. Tam jest jeszcze Paweł Brachach, ale chyba promotorzy postanowili jednak dać mu trochę pewności siebie, bo te jego występy nie zawsze były wzorowe, nie zawsze były takie na początku, na które się nastawialiśmy, biorąc pod uwagę sukcesy w boksie olimpijskim Pawła Bracha i jego doświadczenie w tym boksie olimpijskim, więc tu myślę, że rywal jest raczej taki, żeby Brach poczuł się pewniejszy siebie. No i teraz gala w Stanach Zjednoczonych. A tutaj może zaczniemy od dania głównego. Andrzej Benavidez, David Benavidez, ten, który coraz częściej jest wymieniany w kontekście Canelo Saula Alvareza i jeśli wygra tutaj efektownie, to on wyśle taki jasny sygnał wszystkim, że on na tego Alvareza jest gotowy. Kolejna sprawa jest taka, że Gdzieś w opinii publicznej, jeśli utrze się, że Benavidez pokonuje wszystkich bez problemu i ten Alvarez unika go, no to Saul Alvarez, chcąc zachować dobre imię, będzie musiał się w końcu z nim spotkać, a jeśli to zrobi, będzie to na pewno uczta dla wszystkich fanów boksu, nie tylko dla koneserów, no bo dwóch ekscytujących zawodników, jeden, który już jest symbolem tak naprawdę boksu i drugi, który zmiata wszystkich jak burza na swojej drodze. Chociaż Benavidez miał ostatnio walkę z Plantem, która była dwojaka. Oczywiście Benavidez nie jest królem szybkości, nie jest demonem szybkości, nie jest też defensorem typu Floyd Mayweather Jr., natomiast jest duży, silny, odporny, bije z każdej ręki. No, ma taką swobodę, przypomina mi w tym wszystkim Antonio Margarita. Antonio Margarita, który pokonał wielu pięściarzy zdecydowanie lepszych od niego i szybszych od niego. I Antonio Margarita przegrywał część z tych pojedynków na samym początku, później je wygrywając przed czasem albo zamęczając po prostu swoich rywali. I taki jest też Benavidez. I tak też prawdopodobnie walka z Demetriusem Andrade będzie wyglądało, bo Andrade jest zdecydowanie szybszy, jest też lepszy technicznie, łatwiej składa ciosy w kombinacje. No ale nie boksował 2 lata. No ale nie jest to jego kategoria wagowa. No i chyba nie ma pojedynczego mocnego uderzenia. O to oczywiście zapytamy Maćka Sulęckiego już niedługo, natomiast bez dwóch zdań nie będzie miał czym Benavideza zatrzymać. Jeśli David Benavidez się zagapi i otrzyma jakieś szybkie uderzenie prosto na brodę, to oczywiście upaść może. No, na tym poziomie jest to całkiem możliwe, natomiast nie wydaje mi się, żeby tak było w tym pojedynku i im dłużej będzie trwał, tym przewaga Benavideza będzie rosła. Podobnie jak pojedynek z Plantem, tylko Plant jest od Andrade'a większym atletą, silniejszym gościem, większym gościem, naturalnym zawodnikiem kategorii super średniej. Z kolei Andrade wydaje mi się, że jest bardziej doświadczonym pięściarzem, jest pięściarzem z boksu olimpijskiego, pięściarzem z sukcesami, urodzonym w rękawicach, w przeciwieństwie do Planta i tego sprytu mu w początkowej fazie 6-7 rund powinno wystarczyć, żeby Benavideza oszukiwać, ale później przewaga Meksykanina powinna być już tak duża, że absolutnie nie powinno podlegać wątpliwości, kto ten pojedynek wygra. Pytanie tylko, czy przez nokaut, czy na punkty. No, Ciężko mi tutaj wypowiedzieć się na ten temat. Jeśli przez nokaut, to w końcowych fragmentach. Może być tak, że Andrade, który jest asekurantem, który umie przetrwać, oszukać rywala, dotrwa do ostatniego gongu, jak to się mówi, takim psim swędem, ale duże prawdopodobieństwo jest takie, że Benavidez wygra ten pojedynek przed czasem w końcowych rundach. Sytuacja oczywiście może być zupełnie inna, jeśli Benavidez trafi mocno na początku i pójdzie wtedy za ciosem, ale tak jak powiedziałem, na pewno Andrade będzie zdecydowanie uważny, będzie wykorzystywał swoją szybkość, odwrotną pozycję, ruchliwość po to, żeby niwelować atuty tego tarana Davida Benavideza. Na tej samej gali walczy jego brat z Jermallem Charlo, tym samym Jermallem Charlo, który miał walczyć z Maciejem Sulęckim, który miał walczyć później z Canelo Alvarezem, ale nie doszło do tych wszystkich pojedynków, bo Charlo miał i kontuzje, i kłopoty osobiste. Teraz wraca z Jose Benavidezem, całe szczęście dla niego nie z Davidem, ale Jose Benavidez to naprawdę dobrej klasy pięściarz, też twardy jak brat, ale nieco mniejszy i już niestety zweryfikowany. Przegrał z Crawfordem. <laughs> No, wszyscy przegrali z Crawfordem, wszyscy, którzy z Crawfordem walczyli, więc nie ma w tym ani żadnej ujmy, ani jakby nie pokazuje to jakiegoś poziomu. Chyba przegrał w 9. czy 10 rundzie, ja nie pamiętam, ale pamiętam, że była to końcówka, może 9. runda. No i prezentował się do tej pory tak, że próbował Crawfordowi na pewno zrobić w tym pojedynku krzywdę, na pewno nie próbował przetrwać tej walki. Też jest twardy, ale to była kategoria 66 kg. Później w kategorii 69 kg, czyli wyższej, zawalczył z Danem Garcią i tam jeden sędzia chyba punktował remis 114-114, o ile się nie mylę, ale dwóch pozostałych właściwie wskazało Danego Garcię. Natomiast no, bliska walka z Danem Garcią w wyższym limicie to też powiedzmy pokazuje, na jakim poziomie jest Jose Benavidez, że to nie jest jakiś ogórek, nie jest jakiś dostarczyciel punktów, tylko zawodnik, który zawsze wychodzi walczyć o zwycięstwo i Może nie Crawfordowi, ale niektórym może to zwycięstwo wyrwać. Tylko że tu idziemy jeszcze kategorię wyżej. I mam dwa pytania. Jak się zachowa Jose Benavidez w wyższej kategorii wagowej? Na pewno wcześniej tych kilogramów robił sporo, ale to była też jego przewaga. On był silny, duży, odporny. Mógł sobie pozwolić na bezkompromisowy atak. Czy w kategorii 72 kg będzie mógł sobie na to pozwolić? Pierwsze pytanie. I drugie, jak będzie się prezentował Charlo po tej dwuletniej przerwie i po tych problemach wszystkich wokół boksu. Jeśli będzie, no wiadomo, że nie będzie na tym poziomie, na który był wcześniej, ale jeśli będzie na przyzwoitym, to powinien po prostu Benavideza oszukać, a nawet w momencie, kiedy ten będzie przełamywał te proste ciosy Jermalla Charlo, no to Charlo będzie na tyle duży i silny, że będzie mógł go i sklinczować, i przepchnąć, i odepchnąć, i ulokować jakiś podbródkowy. Generalnie, mimo że dużo więcej niewiadomych jest po stronie Charlo i jego dyspozycji, to postawiłbym, że jego talent wygra w tym pojedynku. Ale ma on wiele tutaj znaków zapytania. Ta walka jest pewna intryga, więc warto ten pojedynek zobaczyć. Poza tym style ułożą się tak, że na pewno będzie co oglądać. Tam jest też Garcia Rocha. Garcia po nokaucie z rąk Davisa, ale chyba zrobił walkę lepszą, niż wielu się spodziewało i jest chyba z Roachem takim faworytem. No i niech tak zostanie, chociaż myślę, że walka bliższa niż te kursy bukmacherów. Jest jeszcze walka Matias Ergashev i ten Matias ma z 19 wygranych 19 przed czasem, jedną porażkę punktową, która dała mu wiele do myślenia. Z kolei Ergashev z 23 wygranych 20 przed czasem, więc tu dwóch bombardierów się spotka. Ergashev to taki zawodnik, jak był kiedyś, jeśli pamiętacie, jak boksował Grzesiu Proksa czy Dmitrij Pirog, ręce opuszczone, ale korpus taki usztywniony, mańkut i ten sam właśnie Ergashev, mocno bijący z Uzbekistanu, będzie przeciwnikiem Matiasa. Matias jest zdecydowanym faworytem bukmacherów i ja chyba też na niego postawię, bo po tej porażce punktowej on chyba zrozumiał, że musi ciężko trenować mimo swojego talentu i ciężkiej ręki, a do tego miał podobny sprawdzian nie z Uzbekiem, ale z Kazachem o podobnym stylu Yuken I tam zdał to bardzo dobrze. Jukembajew, który też dosyć mocno uderzał, też miał czasem opuszczone ręce, też był mańkutem, też miał europejski styl, nie poradził sobie z Matiasem i przegrał ten pojedynek przed czasem, tak jak wszyscy inni, którzy z Matiasem przegrywali, dlatego tutaj postawię, że Matias wygra. Nie wiemy, jak Ergashev jest odporny, ale myślę, że nie będzie aż tak odporny, żeby wytrwać z Matiasem pełen dystans. Naprawdę mega gala, świetne zestawienie na te zakończenie współpracy z telewizją Showtime prezentuje nam PBC. Mam nadzieję, że jak już nawiąże współpracę z kim innym, będzie serwowało nam również dania na najwyższym poziomie. To by było na tyle. Ja Was serdecznie zapraszam do Pionek. Dzisiaj 22:10, ewentualnie magazyn w ring. Tam porozmawiamy o gali w Dubaju, o Masterze, między innymi też o Charlo. Będę miał okazję skonfrontować swoje zdanie z innymi ekspertami, także zapraszam serdecznie i do usłyszenia.